Mana widzowie, dzisiaj gramy z...
Wiktorią.
No i podgłosiła jak zawsze telefon.
Witam was.
Rivals. Właśnie po długich latach Rivals.
Mhm.
Więc gramy. Dwa na dwa?
Cześć.
Dobra.
Moja kurde.
O kurde, dobrzy. A nie, nawet nie dobrzy. Topo?
Dawaj.
Czekaj, może... Tylko może... Chce... Zgodził się na jeden i w jednego. To, to, bo to jest dobre na rewolwera. Ej, daj mu mu fory. Dobra. Bierzemy... A to... Nie, shotgun. Dobra, dawaj na niego. O kurde. Ty, już się tak wita? Gdzie on? Gdzie on jest? Widzę go. trzydzieści. Dobra, łatwo.
I on się zgodził. Kto to?
No, to wiesz kto.
A.
Dobra, już minutę nagrywamy. Skończymy za jakieś pięćdziesiąt sekund. Dobra, a, minuta i pięćdziesiąt sekund to jest prawie równo. Uważaj, bo on z łuku cię. A ty go z łuku?
Nie. A tak, no.
A no, ty masz łuk.
Zapomniałam rewolwera wziąć. Rewolwer wziąć.
Weź sobie z niej kamerkę taką. Ja teraz nie idę. Ja teraz idę do niego. Widzowie, może będzie już więcej odcinków, jak będziecie chcieli z Rivals. A, dobra.
Jak będzie...
Mamy sześćdziesiąt dwa.
Jak będzie czterdzieści... Yy, ten, czterdzieści...
Mamy sześćdziesiąt dwa subskrypcje.
Nie, jak będzie siedemdziesiąt subów, to gramy drugą część Rivals.
A, dobra.
Mhm, chciałam łapki, ale dobra.
Łapek? Nie.
Łapki w górę.
Pum, pum. O kurde.
On łapki miał.
Pum. Dobra, łatwo.
Muszę jeszcze dwadzieścia minut grać.
On się jeszcze nie wyłączył? Przecież on, on przecież się użył. Panie, kup sobie rewolwer. Aha.
Wygraliśmy.
Widzowie, to jest łatwo.
Czekaj, Kuba.
Łatwe.
Ktoś, a nie, ktoś ma, kto, ktoś gra dwa na dwa, wyłączaj.
Gdzie?
No.
A.
Dawaj.
Idę.
Szybko, dobra.
Ale oni dobrzy są.
Tak?
No, sześćdziesiąta ranga.
To.
No to. Nie, no co wybierzecie?
Co oni biorą?
Ten. Ten plac zabaw.
Hmm.
Dobra, ale mamy, mamy to. Biorę shotguna i rewolwer.
<clears throat> Mhm. Ja biorę rewolwer.
Ja biorę rewolwer i shotguna. Dobra.
A za ile shotgun kluczy był?
dwadzieścia pięć.
Mhm.
Będziemy pierwszego.
O kur...
Poczekaj jeszcze.
O kurde!
Dobra, jest ciężko.
Rewolwer.
Hmm. Ja pier, oni mają Uzi. Jest!
Ja chcę też rewolwer uzbierać.
Masz.
Ale to to ty miałeś.
Ja też mam... A, shotgun.
Ale nie to. Mhm.
Okej. Ile już nagrywamy? Kurde. Cztery minuty. O!
Kurde!
Pomagam. Oni mają piłę.
Kurde!
Dobra, spokojnie, chyba wygram. Wygram.
Czemu my mamy jeden zero?
Ja wygrałem przecież.
Okej.
Nie no, to jest ciężko.
Po prostu się nie ruszajmy.
Nie.
Też się nie ruszam.
Czemu? No to właśnie się kryj.
Czekaj. To kryjmy się.
Znaczy, nie kryj, tylko graj. Tak dobrze, bardzo dobrze. trzydzieści dostał. Pomagam.
Tak ciągle.
O, dwóch naraz.
Mhm. Bierz tym, tym, tym.
Ten shotgun jest dobry.
Mhm.
Znaczy shotgun, no.
Shotgunem graj.
Nie, jak na daleko to rewolwerem.
Mhm.
Bo shotgunem na daleko to raczej nie. dwadzieścia jeden dostał. Kurde, kolejna osoba. Kurde. trzydzieści, pięćdziesiąt? Poczekaj, zabijam go. Skupiam się na jednym. Ma Uzi. Dobra.
Tam jest. Tam chwilę. Uważaj.
On, on ma też shotguna.
Mhm. Czekaj.
To nie mogę z nim na blisko po prostu.
Tam był.
Gdzie?
O tam. Mm. Tam, tam jest.
Widzę. Jest! Miał mało przez ciebie chyba.
Mhm.
Dobra, łatwo idzie. Znaczy nie łatwo, ale...
Dobrze.
Oni zawsze muszą się rzucać. Jeden mnie atakuje. Nie. Ja też ginę.
Ja też idę.
O kurde, on mało chyba.
Uderzyłem komu. Tam.
A ja mam mało.
On ma mało, tamten ma mało.
Zadałaś mu?
Tak, dużo. Dużo mu zadałam, ma chyba mniej od ciebie.
Jak? Z dwa H P!
No.
Ja nie mogę. Ty nie z kinderków, tylko graj.
Kurde, ja, ja lubię kinderki. Ja mam dosyć kinderków.
Jeden gra tylko na shotguna, więc... I tak.
Dobra, uważaj, bo oni rzucają te bomby.
Tak jakbyśmy przegrali, to...
Oni rzucają te bomby, to
Pomocy!
idę, uciekaj!
Oni mają... No nie no. My przegramy. Ja nie mogę. Nie, nie dasz rady z nimi. No, uważaj! Wal ich! On ma shotguna, uciekaj!
Próbuję.
A i tak zginiesz. Teraz uważaj, bo masz mało.
On jest tak...
On ma... On ma dobre bronie.
To ja biorę tego, to ja biorę ten słaby. Uważaj, bombę, bombę rzucą, bombę rzucą na bank.
Ej, bo...
No.
No jak? No ten shotgun, on ciągle ma shotguna, nawet na daleko to shotgun. No kurde, jak oni mnie trafiają. Dobra, jeden leży.
Jeden leży?
Jest.
Jest.
Dobra, jeszcze mamy szansę, ale mało. Musimy teraz wygrać.
Teraz musimy wygrać.
Teraz się postaraj.
Dobra. Wezmę tą najsłabszą broń całą.
Oni gra będą...
Chodź tędy.
No i pięknie.
A, tam, tam będą szli, tam będą szli.
Widzę.
O kurde.
Ci, uciekaj, uciekaj. Po drugiej, na drugą stronie, tę stronę idź.
Idę.
Kurde.
Walej.
Walisz?
Tak.
Nie widzę.
Kurde. Ała. Dobra, pierwszy pokonany.
Jest!
Dobra.
Wygrana!
Piu, piu.
Dobra. Ej, laga mam. O, dobra, widzowie.
Dobra, mam siódmą rangę.
Ja mam trzydzieści trzy. No i co, łatwo właśnie ci. Na shotguna grają.
Ja mam dwudziestą tą. Chodź tutaj. Szybko, do mnie.
O.
O kur...
A, dobra.
A dobra, damy radę może.
Damy radę jak...
To, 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 to.
To, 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 to. On chce arenę.
Nie, arena nie. Dobrze.
Dobrze, Polska górą. No nie, no nie dadzą mi kinderka zjeść, widzowie. Kinderka mi nie...
Wziąłeś rewolwera?
Wziąłem. Dobra, przemieniłam ostatnio. Dobra, na razie udaję, że jestem słaba.
Dobra, jeden na kompie gra, więc on nie ma autostrzelania.
Ale może być dobrze.
Pum! On ma katanę! On ma katanę! Uważaj!
Ale on ma na blisko. Nie, on ma na daleko też.
Uważaj, bo katana może cię zabić, tak?
Patrz, patrz, patrz. Wal, wal, wal.
No nie no, to oni są ciężcy.
Kurczę. Dobra, w końcu mogę kinderka zjeść.
Oni są ciężcy teraz.
W końcu kinderka mogę zjeść.
Teraz będzie ciężko.
Mm, potem się Kingu gramy.
Bo oni mają katanę.
O kurde.
Czemu ty tam stoisz? Jego od tyłu walę. On ma R P G.
R P G?
Mam jednego! Pomóż! Ja nie mogę. Jak to? Ale nie, no już nie ma szans. No oni są za dobrzy.
Kur... A po ile R P G?
dwadzieścia pięć.
To jest takie. To jest takie teraz.
Ja nie kupuję nigdy R P G.
Czemu?
A po co mi?
A ja kupię.
Snajpa będzie lepszy. Bo R P G to tylko...
Chodź, chodź.
Wiesz, że R P G sobie można unikać. Kurde.
Atakuje, atakuje pomocy. Bo on ma katanę.
Poczekaj. A ja też nie. Ja mam typa, który ma katanę.
Widzę.
No i tu...
K.
Przecież oni mają po pięćdziesiąt czterdzieści. Jeszcze katanę.
To daj, ja im wygram.
No, ale i tak oni mają S N R.
No ale dlatego wygrają.
Ale nie da się ten przecież. To tak... R P G sobie unikać można, więc po co kupować? Nie no, oni mają jakieś Uzi, Muzi, Sruzi. Uzi tak nawala, że to się... A nie, oni mają te za pięć. Hmm.
No już po mnie. Ja teraz stoję.
No aha. Z kim my gramy?
Ze mną?
No właśnie.
Bo oni są dobrzy.
No ale to nic nie można się poddawać. Już mogłam wiesz, wiesz z kim grać.
Nie.
Jeden jest katany chce, no i po co ty przegrywasz?
Masz szansę.
Tak.
Hmm?
No ale to Ty się dajesz.
Nie wiem. Nie daję.
O. Opa. Ła. R P G mnie trafił. Chłop mnie tak kataną wali, no.
Kogo teraz? Aha. Mamy szansę wygrać.
Nie mamy.
Jeżeli jeszcze raz trzy razy wygramy.
Oni, oni mają, oni mają już cztery. A my tylko dwa.
Ale jak będziemy strzelać.
Typ mnie z R P G chce walnąć.
I lecimy na tego! Lecimy na niego! Lecimy na niego! Lecimy na niego!
Duchy chłopy.
Widzisz, mamy szansę wygrać.
A, nie mamy.
Mamy szansę! I tyś widać, że się poddajesz.
Jak nie mamy szansy, bo teraz na pewno wygrają. Oni ciągle tą taktykę robią chyba. Oła! Ta katana jest za O P.
Dobrze.
A ty żyjesz? Żyjesz.
Ja, ja mam do pełna H P, chłopie. Nie mam tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Na dachu. No nie, no Wiki! Ja, jest.
Ja jest, ja jest, ja jest.
Myślałem, że już nie zabił tego,
On miał tak mało H P.
bo ja go z shotguna walnąłem.
Dobra, ja idę teraz tamtędy.
Ja ciągle tu lecę. Widzę? Oła! Dostałem! Przegramy. Ja już dostałem, to nie ma szans. No, to nienawidzę tej katany.
Dobra, próbuję walić. Kurde, nie ma. Nie ma szans, nie ma szans, nie ma. Szans nie ma.
No z łuka mnie walnął.
Łuka, jeszcze ci zamrozi. Dobra, gramy jeden na jeden.
No możemy.
Gdzie jest ten?
Co?
O nie, ja mam jedenaście.
A! Shotguna?
No, a mam jedenaście.
Poczekać widzowie, bo szukam dla Wiki shotguna.
A na co mnie, na co, na co mnie stać?
To, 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 to. A nie, to nie to.
O, jak ja mogę zmienić kolor. O, jaki mam kolor.
A ja coś mam. O!
Jak ty to zrobiłeś?
Tu masz plecak. Był plecak.
Plecak, mam plecak teraz.
Mów zawsze masz plecak, mam go.
Plecak.
Plecak mam, plecak mam go, plecak mam, plecak.
No. Umiesz to śpiewać?
Nie umiem. Plecak. Mam plecak, mam plecak, mam go, mam plecak, mam plecak.
Nie. Dobra, jeden na jeden, dawaj.
Czekaj, kusza jest właśnie.
No, kusza jest dobra, ale snajpa lepsza.
Co to jest? Mi.
Minigun! Co to jest? A, to to.
R P G.
Będziesz zbierać na R P G?
To.
A to nie to chyba.
Tak, to to jest.
Czekaj.
To to jest.
No to to.
Dobra, wychodzimy stąd i gramy jeden na jeden.
Dobra, widzowie. Jeden na jeden.
Jeden mam jeden na jeden.
Tun, tun, tun.
Chodź szybko! To chyba jakiś taki most. Dawaj most.
Nie!
Plecak.
No, ty wiesz, co to jest za gówno? Ja.
Nie.
Co ty wybrałaś? No już jest po tobie.
Hmm.
Bo wybrałaś beznadziejną mapę.
Ja się boję.
Pokonaj mnie.
Dawaj, walnij się, walnij się, walnij się, walnij się.
Nie, bo ty się obrazisz.
A miałam dziesięć H P, a ty?
Nie wiem.
Z dwustu H P. Plecak mam, plecak mam go.
Nie muszę łapki używać.
Plecak, okej, plecak mam go.
No, nie śpiewaj. Jeszcze ty się wkurzy.
Czemu się? Ale czemu? Ja tylko piosenkę śpiewam, kur... E, mówię, że łapki użyłeś. Ma...
Nie. Muszę cię na daleko z shotguna walić.
Masz tylko łapkę? Nie.
Ale reklamę mam.
Jak?
Co? Co?
Plecak, plecak, mam plecak, mam go. Mam plecak, mam plecak, mam go.
Ale ty nawet to źle śpiewasz. Co?
Co?
Los Crocodilitos! U nich leci. Jak?
Plecak, mam plecak, plecak.
No Wiki.
Co?
Bo już jest po tobie.
Ładnie śpiewam.
No ładnie śpiewasz. Jak ktoś napisze komentarz, to ładnie śpiewasz.
O kurwa, wypadł, wypadł.
Ała!
Ja zagram, zaraz gram w Brookhaven. A ty?
Mm. Nie wiem.
Będziemy mieć level.
Poczekać, widzowie. Dobra, widzowie. Ja gdzieś sobie idę, więc Wiki mnie zabije. Może. Wiki, nie zabijaj, okej?
Okej.
No dobra, widzowie.
W ogóle nie wiem gdzie.
To się żegnamy.
A weź strzel.
Dobra, widzowie, przyszłem. Co? Miałeś nie zabijać.
Ale nie, ja nie zabijałam, ja... A, ja niechcąco kliknęłam Robux. I mi chyba się samo zastrzeliło.
Robux. Robux.
No nie wiem.
Dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, łapki w górę i subskrypcję.
Jeśli wam się podobało, to nara, nara, nara.
Nara!